No dzień dobry.
Witam Was dzisiaj w moim filmie i chciałam Wam dzisiaj przedstawić człowieka, którego znacie, ale nie wiecie, że on jest najlepszym pizzermanem, który zrobił w czwartek najlepszą pizzę na świecie i o której Wam dzisiaj opowie. E, także nie teraz, bo czwartek jest pod koniec tygodnia, także czwartek będzie pod koniec filmu. E, także tak, ale dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zrobić najlepszą smażoną soczewicę. Pyszna jest, prawda?
Bardzo dobra.
Yy, na przykład opowiem Wam również, jak zrobić najlepszy koktajl, który wymyśliliśmy razem. To znaczy, nie wymyśliliśmy go, ale próbowaliśmy go znaleźć. Nie, znaleźliśmy go raz w jakimś koktajl barze. Później próbowaliśmy yy, zamawiać go nadal, ale nie wychodziło. I Piotr nawet próbował tysiąc razy go zamawiać, ja już poddałam się i więc postanowiliśmy go zrobić sami. I go zrobiliśmy i jest najlepszy. I proporcje macie w opisie. Co tam jeszcze robiłam w tym tygodniu? Na przykład y, łatwiejszą wersję pierogów ruskich, więc dla miłośników pierogów, ale miłośników też y, czasu, nie w kuchni, y, jest taki przepis. Jest też domowy kisiel, także zapraszamy! Nowy tydzień zaczynamy od owsianki, yy, po prostu na kaszę manną. W taki sposób wymyśliłam sobie. Jest tutaj yy, kiwi, wszystko to, co znalazłam. Yy, rodzynki, słonecznik, siemię lniany. No i tak to się prezentuje w małych miseczkach, bo jest to pożywne. Dzisiaj na obiad zrobiłam naleśniki z ruskim farszem, czyli prostsza wersja ruskich pierogów. I na pół kilograma ziemniaków dodaję półtora kostki twarogu, podsmażam cebulkę i dodaję pieprz, majeranek i sól, bardzo dużo, bo lubię takie po prostu pierne. I wychodzą takie cuda. Ja już zjadłam dwa, nie wiem, czy wam to powiedziałam, ale zjem jeszcze jeden. Pycha. To nie jest tak, że jestem cały dzień w tym samym miejscu. Trochę odchodziłam, ale zrobiłam właśnie kisiel sama. Ja jestem ogólnie, wiecie, paczkowym yy, kisielojadaczem yy, i dla mnie zrobienie własnego kisielu to jest coś niesamowitego, a nie, że jakiś taki powrót do przeszłości. Dla mnie nie było takiej przeszłości. No i tutaj według przepisu mojej siostry są mrożone truskawki, jest pomarańcza pokrojona, yy, woda, cytryna i mąka ziemniaczana. Link jakby co do przepisu w opisie. Na śniadanie owsianka. Na drugie śniadanie zwykłe kanapki, ale z wykorzystaniem twarogu, z którego połowa mi została z kostki, jak robiłam wczoraj naleśniki ruskie. Także zwyczajne drugie śniadanie. Pierogi dzień drugi, jeszcze żadne pierogi, to naleśniki. Naleśniki dzień drugi, wykorzystuję jeszcze ostatni farsz.
Jam jest Piotr Kucharz i zdradzę wam, jak zrobić dobrą pizzę.
Do przygotowania dobrej pizzy będziecie potrzebowali pięćset gramów e, mąki, siedem gramów e, suszonych drożdży, szklanka wody, łyżeczka soli i łyżeczka cukru. E, ja jestem słaby w przepisach, <laughs> ale mniej więcej to tak.
Bo to jest kucharz i on nie na proporcje, on na oko.
No właśnie. Z racji tego, że wszystko robię na oko, to jest mi trudno też y, powiedzieć tutaj wam dokładnie, ale jest to tak, że mm, wsypujecie e, najpierw drożdże do szklanki, zalewacie ciepłą wodą, najlepiej jakby już, już żeby było pół szklanki. E, robicie rozczyn z mąką, potem dodajecie e, łyżeczkę cukru, potem odstawiacie, czekacie aż tak, aż drożdże takie będą, wiesz, siema przyjacielu, e, tam się zaprzyjaźnione, zaprzyjaźnione drożdże.
Pod przykryciem. Zaprzyjaźnione.
<laughs>
<laughs> Myślcie o tym obrazku, jak będziecie robić.
One sobie urosną yy, i potem, jak już sobie urosną, yy, to ten rozczyn yy, wrzucacie, czy wlewacie do mąki. Potem zagniatacie zagniecione ciasto do miski opruszonej, yy, odstawiacie do miski opruszonej mąką yy, na trzydzieści minut, to, to wystarczająco. Yy, potem, po trzydziestu minutach, jak już wam urośnie ciasto, to jest ten moment, czyli jak zrobić, żeby pizza nie była e, no, kartonowa, e, albo niesmaczna, albo żeby nie była babcina, taka jak kiedyś się robiło, czyli takie pizze grube.
I że nie da się ich pokroić nożem.
Tak, tak, że takie w... też mi się zdarzało, że na przykład mama kiedyś robiła, że e, w blaszce do ciasta taka kwadratowa była. Dlatego e, podstawową zasadą e, kroimy sobie na pół. Wyjdą wam wtedy dwie duże pizze. Jest to mniej więcej, myślę, że taka z pizzerii to będzie czterdziestka. Chyba tak.
Ale cieniutka.
<clears throat> Tak, no mniej więcej.
I z dobrymi brzegami.
Jest to gdzieś, no taka, wyjdzie wam pizza jedna, czy dwie pizze takie. E, więc myślę, że to są takie czterdziestki z pizzerii. E, także to ten jeden kawałek rozwałkowujecie e, na cienki placek, bardzo cienki. Potem odstawiacie na chwilę ten placek, żeby przygotować resztę składników, albo przedtem jeszcze jak wam ciasto rośnie, no to możecie sobie przygotować składniki. A jest to e, pulpa pomidorowa, tak? Bo to są starte pomidory. E, Do tego czosnek, żeby przygotować właśnie tą bazę do tych, do tych pomidorów utartych. Albo jeżeli ktoś nie chce ucierać pomidorów, to może po prostu w kartoniku e, kupić utarte pomidory.
I z tego do miski wlać, zrobić taki właśnie sosik z oregano, z solą, pieprzem i czosnkiem.
Oregano.
Potem ten sos lejemy równomiernie na ten bardzo cieniutki placek rozwałkowany na, w koło. <laughs> Potem
Najlepiej używać do tego tortownicy. Blaszki.
pamiętajcie, żeby nie rozlewać za dużo tego sosu, żeby nie było ciasto zbyt mokre na środku, jeśli będziecie piec, ale też nie używajcie zbyt mało tego sosu, bo będziecie, nie będziecie mieli smaku w tej pizzy, tego sosu. Potem, e, potem wysypujemy ser. Właśnie tu jest e, taki zawsze był problem z, z pizzą, że nie wiadomo jaki ser. E, my do tego <laughs> my to już przetestowaliśmy.
A my to wiemy.
E, kiedyś to była e, tylko mozzarella, e, taka żółta z, po prostu z Lidla, e, no bo tam chyba dla mnie jest najlepsze.
I te pieniądze, Lidl!
<laughs> Był Carrefour, była Biedronka, był Lidl i z, z, ze wszystkich marketów mozzarella e, wygrała właśnie z Lidla.
Wszystkie! Nie, że Lidl. Oje! Za darmo!
<laughs> E, cała paczka, okej. Taką paczkę jedną zużywaliśmy na dwie pizze. Po tych, po tych testach e, też dorzuciliśmy sobie, znaczy po, po zrobieniu wielu pizz e, przetestowaliśmy, że warto dorzucić jeszcze na przykład jakiś twardszy ser. E, kupujecie, tak, kupujecie sobie na wagę ser, kawałek jakiegoś sera.
Typu Gouda. Do swojego pojemnika.
Tak, e, tarkujecie go, typu na przykład Gouda jakiś tam, e, no obojętnie, jaki, jaki po prostu lubicie, tarkujecie go, no i na tą pizzę e, z, z serem mozzarella mieszacie, wykładacie.
Gouda. Gouda. Gouda.
Potem składniki. My zazwyczaj e, używamy do tego klasycznie pieczarek, e, tak.
Na wagę?
Potem e, powiedzmy albo kurczaka, albo e, chyba raz nam się zdarzyło.
Nie, kurczaka nigdy. Mm.
Potem szynka, cebula surowa.
Szyneczka.
Wszystko surowe, właśnie, bo tu też ktoś będzie pytał, a czy, czy smażymy.
Surowe mięso.
Nie smażymy e, w ogóle żadnych składników e, przed, przed wysypaniem na, na pizzę. Wszystko surowe kładziemy na nią, pieczarki surowe, cebula surowa, e, wykładamy. Na górę, jak już wszystko będziemy mieli e, przygotowane, posypujemy oregano. Jest to bardzo ważne, dlatego że e, no, oregano jest też jest podstawą pizzy i wydobędzie ten piękny zapach, ten piękny aromat. Potem, e, jak już będziemy mieli przygotowaną pizzę ze składnikami oregano, to przychodzi czas pieczenia.
Ważne w takim piekarniku domowym jest, aby ustawić na maksimum, które posiadamy. My tutaj akurat mieliśmy piekarnik, który miał właśnie dwieście pięćdziesiąt stopni, tak?
dwieście pięćdziesiąt.
Właśnie, są tak dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt różnie. Niektórzy mają trzysta, to zależy od piekarników.
Ja też chcę trzysta.
Eee... <laughs>
Ja mam dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt.
Także ustawiamy piekarnik na dwieście pięćdziesiąt maksimum, po prostu przekręcacie na maksimum, ustawiamy ogrzewanie tylko na dół.
Uuu.
Eee, tak, na dół albo dół i góra, zależy. Ja zazwyczaj ustawiam, ustawiam tylko dół.
No to mądre, tylko dół.
E, ważne jest, żeby rozgrzać e, ten piekarnik e, do, do tej temperatury, żeby nie wkładać jeszcze jak on będzie się nagrzewał, e, tylko włożyć już jak będzie nagrzane. I co ważne, tą pizzę kładziemy na sam spód piekarnika. I to nie, że wsuwamy blaszkę, tylko kładziemy, na przykład jeżeli mamy na tortownicy albo po prostu sam placek, no to kładziemy na sam spód.
Placek?
Dlatego to jest ważne, żeby położyć na spód, bo pizza powinna się piec osiem do dziesięciu minut i no nie powinno być takiej sytuacji, że pizza siedzi, siedzi sobie tam zbyt długo i nie dosmaży się, nie, nie, nie upowietrza się zbyt dobrze, a to, że mamy na spodzie, powoduje, że ciasto maksymalnie nam od razu się piecze równomiernie. I co ważne, jeżeli dobrze wyrobiliśmy ciasto, mieliśmy zrobione, to po wyjęciu i pokrojeniu pizza powinna być bardzo cieniutka, ale też stać.
Stać.
Ona powinna po prostu, jak, jak weźmiemy ka- jeden kawałek, to on nam nie, nie opadnie.
Nie opadać.
No, będzie po prostu idealne.
Prosto!
I taka pizza naprawdę wyjdzie wam e, no, perfekcyjna, smaczna i jak z pizzerii, jak się to mówi. <laughs> A w pizzerii tak jak w domu. <laughs>
Nie, właśnie do tego doszliśmy ostatnio. W pizzerii nigdy się nie mówi. Jak w restauracjach się mówi, o, pyszny rosół jak w domu, o, pyszne pierożki jak w domu.
Tak.
W pizzerii nigdy się nie mówi pyszna pizza jak w domu. Nigdy. A właśnie yy, Piotr jak ostatnio zrobił, to zrobił pizzę jak w pizzerii. Zawsze robi. Pozdro! Wczoraj zostało mi dużo sosu z pizzy, więc dzisiaj wykorzystałam ten sos i pomidory i zrobiłam yy, smażoną soczewicę z przepisu Jadłonomii. Taka sytuacja, że jest dwunasta, a ja dopiero wypiłam sok, więc teraz zrobiłam wielkie śniadanie. Yy, I tak, została mi smażona soczewica z wczoraj, więc ją zrobiłam trzeci raz, zalałam zieloną herbatę, czyli będzie najlepsza. Yy, oraz zostało mi trochę sera, więc te <laughs> kanapki są ubogie, ale z wczorajszej kolacji zostało mi trochę sera, więc go wykorzystałam zamiast wyrzucić. Yy, został mi kawałek pomidora, jedno jajko, takie śniadanie. Na dzisiejszy obiad pierogi ruskie ze śmietaną. Piotr mnie tak nauczył, ze śmietaną. I proszę bardzo.
I one są mrożone, nie robiłam ich. Kupiłam je na wagę do swojego własnego pudełka. Także zero waste pełną parą. Na kolację dwie kanapki z pastą z tuńczyka i to jest y, puszka tuńczyka, ryż i wykorzystany kawałek ogórka i jajka. Na to pomidor, cebula i pieprz. Koniec. I na śniadanie powtórka z rozrywki, czyli pasta z tuńczyka, pomidor, kanapeczka. Smacznego. Podwieczorek na dziś, czyli zmiksowany banan, y, trochę miodu, jogurt oraz owsianka. Znaleźliśmy to kiedyś z Piotrem y, w takim barze koktajlowym i chcieliśmy tam cały czas chodzić i w ogóle, ale cały czas się zmieniały laski i nie umiały tego zrobić, więc musieliśmy zacząć sami. A tutaj jak widzicie słomka, to jest taki konsumpcyjny, nieudany zakup zero waste. Nie polecam, ja jej używam chyba piąty raz, a mamy od wakacji. Także taki konsumpcyjny zakup. I w ogóle nie miałam słoików, a się śpieszyłam, więc wzięłam to w takie plastikowe opakowanko i na pewno by się wylało. Ale że miałam to pod kontrolą, to mogłam tak zrobić. Polecam, smacznego.
Nie ma, wszystko wszystko. A jak wszystko razem złotem?
I to puste miejsce z braku Piotra, który nie wypełnił naszego planu wystąpienia razem w filmie, no ale cóż. Niektórzy są dobrymi operatorami kamery, a niektórzy dobrymi mówcami jak ja. No, w każdym razie chciałam wam powiedzieć, że na Facebooku ruszyłam z nową serią y, taką pisaną, czyli ym, wystawy miesiąca. Jeżeli macie jakieś wystawy na marzec, to ja zostawiam wam link w opisie z tym postem, bo napisała tylko jedna dziewczyna, którą serdecznie pozdrawiam, y, ale napisałam cztery wystawy, które są super i cztery wydarzenia. Y, Także was tam mocno zapraszam, żebyście się udzielali, bo chcę to zrobić co miesiąc i na Facebooku też chcę, żeby to zaczęło y, żyć, żeby Facebook zaczął żyć, bo nie chcę zakładać grupy na Facebooku, także taka akcja. Zapraszam was tam. Zapraszam was standardowo na bloga, na Instagrama. Na Instagramie dzieje się najwięcej, na blogu jest treściwie i mądrze, a tutaj jest bez Piotra. <laughs> Także buziaczki całuski, zapraszam was wszędzie do subskrybowania, do komentowania. Cieszmy się i teraz nie dolecę, ale pa! <laughs>